Zadanie dwanaście kropka trzy, sierpień C K E dwa tysiące dwadzieścia cztery. W kartezjańskim układzie współrzędnych x y przedstawiono fragment paraboli, która jest wykresem funkcji kwadratowej f. Zobacz rysunek i tu rysunek. Wierzchołek tej paraboli oraz punkty przecięcia paraboli z osią O X układów współrzędnych mają obie współrzędne całkowite. Polecenie. Funkcja f jest określona wzorem i cztery wzory mamy tutaj przedstawione. Gdy spojrzymy na te wzory, to zauważymy, że każdy z tych wzorów jest zapisany w postaci kanonicznej funkcji kwadratowej. Więc w tablicach szybko odszukujemy taką postać, czyli postać kanoniczną. Postać kanoniczna. Ona znajduje się w tablicach na stronie numer osiem. Do postaci kanonicznej potrzebujemy P i Q, a P i Q to współrzędny wierzchołka, więc kierujemy się do naszego wykresu i z wykresu odczytujemy współrzędny wierzchołka paraboli. Wierzchołek jest oczywiście tutaj. I jakie są współrzędne tego wierzchołka? Pierwsza współrzędna wynosi jeden, a druga to minus dwa, czyli jeden oraz minus dwa. Zatem tak, porównujemy P to jeden i tu na górze sobie napiszę, że P jest równe jeden, a Q wynosi minus dwa. Q jest równe minus dwa. No i już możemy podstawiać pod wzór na postać kanoniczną. F od x jest równe, a przepisujemy, otwieramy nawias, x odjąć p, czyli jeden do potęgi drugiej, dodać q, czyli byłoby plus minus jeden, my sobie zapiszemy już od razu minus dwa. No i tak, tak naprawdę byśmy w niektórych zadaniach musieli obliczyć a, ale gdy spojrzymy w odpowiedzi, to wszędzie a jest takie samo i wynosi jedna druga. Więc nie musimy tego a obliczać. A jest dodatnie, czyli a jest wartością dodatnią, gałęzie są skierowane do góry, czyli jest poprawnie zapisane, więc tylko teraz wystarczy dopasować ten fragment do którejś z odpowiedzi. No i dopasowywujemy. Minus jeden plus dwa, o, to odpada, plus jeden też odpada, minus jeden minus dwa to by było ok, ale jeszcze sprawdzimy d. X plus jeden minus dwa, to ten plus jeden dyskwalifikuje, czyli wracamy do odpowiedzi C, którą zaznaczamy jako właściwą odpowiedź do zadania. Gdyby nie było tutaj tych samych A, to byśmy musieli trochę inaczej to zadanie rozwiązać, ale jeśli to A wszędzie jest takie samo, więc tak naprawdę A nie musimy obliczać, możemy sobie od razu napisać, że A wynosi jedna druga, podglądając właśnie odpowiedzi.